Czyli rozumiem, że kończymy już dyskusję. Teraz będą pytania z sali. Ja się przeniosę do mównicy i proszę się zgłaszać poprzez podniesienie ręki. Zaznaczam, że pytanie oznacza zadanie pytania, a nie wykład. Tutaj pan się pierwszy zgłosił w szarej marynarce. Prosimy bardzo. I proszę powiedzieć, do kogo to pytanie także.
Dzień dobry, Miłosz Olszewski, ja reprezentuję...
Przez, przez, przepraszam, przez mikrofon najlepiej, żeby wszyscy słyszeli na sali.
Miłosz Olszewski, ja reprezentuję siebie i przedsiębiorców, powiedz, powie, powiedzmy. Mam jedno pytanie dla dwóch panów naj, najbardziej dyskutujących między sobą, czyli panu, do pana, Mar do pana Marka i do pana Marcina. To znaczy, wydaje mi się, że obaj macie rację, natomiast waszymi wyborcami, sami powiedzieliście, są młodzi i przedsiębiorcy. Jaki program macie dla nich? Jakie macie hasła, hasła wyboru, wyborcze? To jest pierwsze, pierwsze pytanie. A mam też trzy pytania dla pana Ireneusza. To znaczy, pierwsze pytanie, czy wielkie koncerny nie są przypadkiem takimi molochami państwowymi, które ograniczają konkurencję? Drugie to wpływ Unii Europejskiej i przepisów na polską gospodarkę. I trzecie, takie najbardziej bieżące, to znaczy mówi pan, że proste rozwiązania się skończyły. Czy Prawo i Sprawiedliwość nie będzie próbowało jakiegoś uderzenia właśnie podatkowego w przedsiębiorców zorganizować, żeby jeszcze podwyższyć fiskalizm? Dziękuję bardzo.
Ja rozumiem tak pierwszy. No co do haseł, to tam się nie będę wypowiadał, no hasła to są jakby na, na kampanię wyborczą, tak? Co do programu, no to kwestia jest jakby tutaj zupełnie oczywista, no te dane, które przytoczyłem, tak? Co do tego, kto stanowi czyją bazę wyborczą. No musimy mieć świadomość, że partie polityczne, no to jak każdy organizm żywy, no starają się przetrwać w pierwszej kolejności, a następnie rozwijać, więc one muszą obsługiwać swoją bazę wyborczą, tak? Przede wszystkim to, co my mówimy, to to, że my mamy sprzeczną bazę wyborczą i że nasza baza wyborcza ma sprzeczne interesy z bazą wyborczą Prawa i Sprawiedliwości. Tam to są jakby już w większości, no w większości jeszcze nie, tak, ale w większości ludzie niepracujący, a bazę jakby tych niepracujących stanowią emeryci i renciści. U nas y, współczynnik emerytów i rencistów to jest w granicach jednego procenta z całej populacji emerytów i rencistów, tak? Więc my mamy jakby zamiar zaprzestać wydawania tego socjalu, który jest skierowany na rzeczy absolutnie nieproduktywne, bo jeszcze moglibyśmy dyskutować, gdyby faktycznie jakieś wydatki socjalne z drugiej strony osiągały jakieś tam cele. Wtedy by trzeba było dyskutować, czy takie działanie jest etyczne, albo czy się zgadzamy z tymi celami.
No ale tutaj gołym okiem widać, że nawet ten program pięćset plus, on przecież nie doprowadził do wzrostu dzietności. On jakby doprowadził tylko do ograniczenia skrajnego ubóstwa w określonym obszarze, a to samo można było zrobić mądrą, mądrą polityką podatkową. Więc to, co jakby śmiało możemy powiedzieć, to są cięcia w wydatkach socjalnych na wydatki nieproduktywne i przekazanie tych pieniędzy na rzeczy produktywne, czyli odpodatkowanie pracy. I tu można zastosować, no, nazwijmy to taką korektę socjalną systemu w postaci kwoty wolnej, tak? Tylko nie już kwoty wolnej od podatku, który stanowi tak naprawdę już nikłą część klina podatkowego, tylko od całego systemu emerytalno-składkowego, który można by było połączyć w jeden podatek. Od strony przedsiębiorców, na tyle na ile ja się spotykałem z jakimiś przedsiębiorcami, to moje doświadczenie jest takie, że ci mikroprzedsiębiorcy, ci tacy naprawdę mali, oni praktycznie zawsze narzekają na zryczałtowaną składkę ZUS. Ona teraz podskoczyła już chyba do tysiąca czterystu złotych w przyszłym roku. Nie mówię tutaj o tej składce N F Z, która już teraz jest płacona procentowo. Więc oni jakby w pierwszej kolejności narzekają na to, że pierwsze tysiąc, tysiąc czterysta złotych, które zarobią, muszą w stu procentach opodatkować na składkę, na składkę zusowską, a duży przedsiębiorcy, z którymi gdzieś tam się spotykałem, oni rzadko kiedy narzekają na poziom opodatkowania. Oni zwykle narzekają na skomplikowanie oraz, jak to jeden mi kiedyś z przedsiębiorców powiedział, że on już by nawet ten podatek zapłacił, tylko proszę, niech mi pan powie, co ja mam zapłacić i ile. Bo ja nie wiem, tak? Ja żyję w ciągłym strachu, że robię to, co robię od wielu lat, przychodziły w międzyczasie kontrole skarbowe i wszystko było ok, a w pewnym momencie przyszła kontrola skarbowa i mówi, że to, co robiłem przez wiele lat i to, co wcześniej było kontrolowane i przeszło, że było ok, jest nielegalne i ja mam zapłacić zaległy podatek za pięć lat wstecz z, z oprocentowaniem. No to nie wiem, każdy, kto tu prowadzi jakąś działalność, niech sobie pomyśli, jakby jakie dochody tam osiągał z tej działalności i że nagle ktoś mu wrzuci opodatkowanie na pięć lat wstecz jeszcze z oprocentowaniem. Dla dużej części tych przedsiębiorców, zwłaszcza jakichś takich niskomarżowych, no to to jest po prostu wyrok śmierci. No więc ci przedsiębiorcy w pierwszej kolejności chcieliby prostoty systemu i na pewno w tą stronę byśmy tutaj szli. No mówię, to jeżeli, jeżeli mamy mówić o systemie podatkowym, to byłby raczej potrzebny inny panel, no i też chyba w innym jakby tu ułożeniu samych panelistów, myślę, tak? Dziękuję.
Dziękujemy. Następne pytanie.
Jeszcze.
Tam się... A tu jeszcze była odpowiedź? Przepraszam, bo tak myślałem.
Trzecie.
Ja, ja, ja,
Tak?
Tak, bo ja, ja jeszcze chciałbym uzupełnić to, co Marek powiedział, z którym akurat tym razem się w stu procentach zgadzam, a później jeszcze przecież pan Ireneusz musi odpowiedzieć na pytania, które pan też mu zadał.
To jeszcze jeszcze odpowiedź.
W, zasadniczo to wygląda to w sposób taki. W Polsce ten nasz elektorat liberalny, on jest mocno rozproszony. Część jego, nawet duża część, po prostu jedna czwarta około, w ogóle nie głosuje. Natomiast ci, którzy głosują, głosują na różne partie, więc te głosy się po prostu rozchodzą. To jest natomiast sto procent prawdy, że elektorat zarówno ludzi młodych, jak i elektorat ludzi przedsiębiorczych, czasami zarówno młodych, jak i przedsiębiorczych, to są antypody tego, co pozwala Prawu i Sprawiedliwości rządzić, czyli ich bazy wyborczej. To są po prostu zupełne antypody. Możemy oczywiście zabawić się w taką bardzo prostą grę intelektualną pod tytułem zobacz, co PiS obiecuje i obiecać coś dokładnie przeciwnego. I być może to byłby jakiś pomysł, ale prawda jest też taka, że takie rzeczy trzeba robić w trochę bardziej zniuansowany sposób. To natomiast, co Marek mówił, to również potwierdza to, jakie są moje doświadczenia w rozmowach z przedsiębiorcami, a tych rozmów jeszcze w czasach, kiedy byłem instytucjonalnie związany z uczelnią Asbiro, odbyłem naprawdę, naprawdę dużo i to byli ludzie niekiedy od J D G zaczynający przez zatrudniający dwie, trzy osoby w jakiejś spółce, po faktycznie ludzi, którzy mieli ogromne inwestycje, ogromne hale produkcyjne. I dokładnie tak to działa. Mali są ciśnięci wysokimi podatkami, wysocy byliby w stanie te wysokie podatki wrzucić, o ile by wiedzieli w koszty, o ile by wiedzieli, jakie są te koszty. I to jest ten problem, więc to po prostu to nawet nie jest problem ani prawicowy, ani lewicowy. Gdybyśmy tutaj socjaldemokratę szwedzkiego, duńskiego posadzili, to on by powiedział też, słuchajcie ludzie, jeżeli wy chcecie mieć państwo socjalne, takie państwo dobrobytu jak my, to wy musicie pozwolić waszym kapitalistom zarabiać i pracować, a my potem podzielimy ich pieniądze. No ta druga część wypowiedzi już nam się nie podoba, prawda? No ale ta pierwsza jest jak najbardziej akceptowalna. I tutaj naprawdę jest miejsce na jakiś konsensus, ale zawsze jest ten problem, że ta, ta, ta taka szara masa urzędników, którzy przybijają pieczątki, no oni jednak są bardzo trudni do, do, do jakiegoś obejścia. Tyle.
Nie no, pan był uprzejmy mnie tutaj hurtowo potraktować, może po dwa zdania, żeby dać szansę innym państwu. Otóż, czy koncerny, koncerty, koncerny międzynarodowe wielkie dominują? Tak, i to jest naturalna konsekwencja obecnego systemu czy paradygmatu politycznego, który nazywany jest demoliberalizmem. Otóż, jeżeli rozdano prawa polityczne w zasadzie wszystkim, bo teraz jeszcze słyszymy, że szesnastolatkom być może również, prawda? To jest taki efekt, że nie ma bezpośredniego związku, co było zawsze, między prawami a obowiązkami. Kiedyś obywatel, jeszcze w dziewiętnastym wieku do pierwszej wojny, to był ten, który z racji posiadania łożył na wspólnotę i często jeszcze jej bronił. Dzisiaj nie ma takiego pojęcia, prawda? Bo nie ma związku między obowiązkiem a prawami. Prawa mają wszyscy i chcą coraz więcej praw, a obowiązków niestety coraz mniej. I w tej sytuacji koncerny, duże koncerny międzynarodowe, które doprowadziły do kumulacji ogromnego majątku, ogromnego kapitału, siły ekonomicznej Ona musiała się w konsekwencji przełożyć na siłę polityczną, bo jeżeli mamy demokrację obrazkową, demokrację plebiscytową, no to ten, który dostanie parę milionów więcej albo więcej godzin w telewizjach czy radiach, będzie zwycięzcą. A kto jest właścicielem tych telewizji, tych gazet, prawda? Kto ma te miliony, kto może wydać? No oczywiście koncerny. Ostatni raz, kiedy świat polityki wygrał bój z wielkimi